Echo wiatru na krańcu świata, tam gdzie drogi zamieniają się w ścieżki, a ścieżki nikną wśród drzew, leżała wioska zapomniana przez ludzi, ale nie przez wiatr. Ten, który snuł się między chatami, nie był zwykłym powiewem. Niósł sekrety, szepty przyszłości, ciche ostrzeżenia, które tylko najczulsze dusze potrafiły usłyszeć. Mieszkańcy przywykli do jego rad. Czasem mówił o nadchodzących burzach, innym razem o tym, gdzie szukać zgubionej owcy. Ale pewnego dnia wiatr przyniósł coś więcej, coś, czego nie powinien zdradzać. Szeptał do starego Jakuba, który spędzał wieczory na ganku, obserwując zachodzące słońce. Słowa tańczyły w powietrzu, a gdy w końcu dotarły do uszu starca, jego twarz pobladła. Wiatr zdradził, że ktoś we wiosce umrze przed nastaniem świtu. Wieść rozeszła się jak płomień w suchym lesie. Strach rozgościł się w domach, a każdy spoglądał podejrzliwie na sąsiada, niepewny, czy to on padnie ofiarą losu. Ludzie zamykali drzwi na zasuwy, wstrzymywali oddech, jakby cisza mogła oszukać przeznaczenie. Gdy nadeszła północ, wiatr ustał. Wioska zapadła w niepokojący bezruch i wtedy rozległ się krzyk.